Dobra, elo. Kurwa, jestem rozjebany w tym bieganiu. Przeziębiłem się chyba. Kurwa, tragedia, tak to wszystko napierdala, ledwo chodzę. To był tak spierdolony pomysł, tyle przebiec wczoraj. Tutaj jest screen, o, elo. Ostatnio dyszkę jak robiłem, to było gorsze tempo. Nie no dobrze, bo jak chciałem robić półmaraton, to z tempem 7. Więc <clears throat> i tak dobre tempo było. No już nogi nie wytrzymały dalej. Nie dało rady dalej biec. To już kurwa limit organizmu był. To nie tętno, 182. Ale tak mam chuj wysoko jak biegam, więc tak się starałem utrzymać. No tak 170 się starałem utrzymać, no. Na bieganiu. Ale pod koniec to wypierdalało 180 coś. Już na Instagramie pokazała, jak biega z tempem 8:30. Kurwa, na początki są ciężkie. No pod koniec już tak mi gdzieś świszczało z mordy. Jak brałem wdech i wydech. Jeszcze ostatnie kurwa z 500 metrów to zbiegam z tempem, nie wiem, 4 chyba. Ostatnia prosta. To też chyba zjebany pomysł, że przyspiesza na koniec. Nie, dla mnie takie tempo tak jest niskie jak na bieganie. Ale tak się muszę, to był spierdolony pomysł, żeby to przebiec, no. Muszę biegać tak z tempem ile? 160 pewnie? Muszę z jakieś piątki porobić, 5 km po prostu i się starać, no, utrzymywać to tętno. Nie no, biegam z Syzyfem i z Remsułą. Pomysł Remsuły był, kurwa. Na 8 kilometrze mieliśmy pit stop mały, knajpie na piwko, żeby się nawodnić. No a myślałem, że kurwa, bo byliśmy tak z 2 km od tej chaty mojej. Myślałem, że przebiegnę dyszkę po prostu, a Remek stwierdza, kurwa chuj, to dawajcie z powrotem. Mówisz jakąś krótszą traską. Ale piwo zero było, no. Chyba dobry pomysł, bo serio pomogło. Chyba nawadnia lepiej niż woda. Pół litra piwka zero, wypite. Ile już biegam? Regularnie? A nie wiem, no tak. Ostatni raz biegałem oprócz tego biegania z 3 tygodnie temu, czy tam 2 tygodnie temu, więc to można powiedzieć, że nie biegam. No ale trzeba zacząć, no. Bo jest półmaraton albo maraton chyba we wrześniu. Może da radę się przygotować. Czy dwa żule wbiły do Warszawy? Nie, a zostałem w Krakowie. Kurwa, gdzieś oglądałem jakiegoś TikToka, to chłop mówił, że tak z poziomu kanapy, żeby się przygotować do maratonu, trzeba 2 lata ćwiczyć. To nie wiem, czy pierdoli głupoty, czy nie. To faktycznie aż tyle trzeba budować ten tlen i to wszystko. To jakiś biegacz zawodowy. No nie wiem, może się zna. No Luki też mówi, że chce z nami biegać, no. Kwestia psychy, maraton? Maraton chyba nie, no półmaraton może tak. Bo kurwa, już faktycznie na tych 15 kilometrach, no już mi nogi nie działały, no. A to co Skunks robi? A kto to jest Skunks? Nie wiem, ale wejdę na tego streama losowo. Robi bugi.
Wyprowadzał, że i to już zostanie. Może kiedyś za 100 lat ktoś
To jego nowa Hawira?
Dobra?
hieroglify zobaczy.
To jest tego stary dom jeszcze. Takiego córki. Nie, to jest chyba... Kurwa, no to jest jego stara chata, nie? Bo ma tą pralkę jebaną, co mu lata niby po całym mieszkaniu, jak ją odpala.
Trzeba coś po sobie zostawić, nie? Kurwa, wiem.
Chciałem, gdzie robił remont tego. Tej nowej chaty.
Dobra, nie zamykają się.
No chyba jeszcze płotu nie skończył. Co on teraz tworzy? <laughs> A jaki łysol w ogóle. Jara krótkie włoski. Wygodne, nie trzeba myć. Nowa pralka. Ale co on kurwa od podstaw robi pralkę czy co?
<laughs> Roz betonu? <laughs> To te cegły? Chuj wie. Kurwa, nie wiem. Pozostałość komina? Co on robi? No, robi posadzkę jakąś. Kurwa, to ostatnio była historia gdzieś w Polsce, że jakieś ciało za ten, tak nie? Schowali pod betonem. W ten dobry sposób. <laughs> Właśnie. Bez kitu, a co jak teraz też tak się dzieje?
Jak mieszam ten? No to jest beton.
<laughs>
Jaka to różnica, czy ten beton, czy ten?
Dobra, niech sobie pracuje bagi, no. A co on kurwa pracuje? Nie wiem w sumie. Kładzie podłogę na chacie pod pralkę? Nie rozumiem. Ty za co wczoraj Szczura został gazem?
Decydowaliśmy się wszystko? Nie szotujcie tego?
Gdzie to było? A tutaj jeszcze chyba...
Kurwa, nie dzwoń do mnie teraz, no bo on mi łzawi oko, bo sobie wsadziłem gaz.
Nie, to jeszcze nie. Była jakaś akcja, że oni spierdalali przed kimś.
Kurwa, apteka jest jakaś 24H? O, kurwo jebana. O, kurwa, nie spodziewałem się, że mam mały palec w tym. Dobra, już jest lepiej, już sobie przetarłem. Kurwa, wsadziłem sobie gaz pieprzowy w oko.
Tak, gaz pieprzowy w oko.
Niech sobie gadają, niech sobie. Dobrze, uratowałem Oskara. Widzowie, poszedłem po niego telepatycznie i go uratowałem.
Tak, akademik jakiś nagrywał.
No, mówiłem, że nie trzeba, spokojnie. Widzisz?
Kurwa, to on nie dostał gazem w oko, tylko sam sobie go włożył w oko?
Jest okej.
Ale to jest kurwa agent.
Nie wylądować w więzieniu, jak komuś się stanie krzywda.
<laughs> Ja pierdolę, naprawdę?
A! Ej, ma ktoś jakieś krople do oczu? Ej, kurwa, włożyłem sobie, ej, ja... Koniec końców. Ja dawno nie piłem alkoholu, kurwa, ej, kurwa, ała!
A, <laughs> kurwa, ja pierdolę. <laughs> Co za debil.
Ej, kurwa! Ej, ma ktoś jakieś krople do oczu? Ej, kurwa, włożyłem sobie, ej, ja pierdolę. Ej, włożyłem sobie palec w oko, kurwa, z gazem.
Myślałem, że on dostał tym po oczach.
Wy kurwy!
<laughs> Co za debil.
Kefir. Kogoś oko?
<laughs> No.
Dobra, problemu.
Dostał z pusta. <laughs> Ja pierdolę. Ten to jest kurwa udany. Czekaj, to gdzie była ta akcja, gdzie on spierdalał?
Administration, you cannot say that, co? No, tak? Gdzie? Tak? No, no. No.
Dawaj kartę mieszkańca albo legitymację jakąś.
Nie mam karty legitymacji.
Co ci mówiłem z nagrywaniem?
No nie wiedziałem, o co chodzi.
Nie wiedziałeś, o co chodzi, tak?
No.
Zaraz się kurwa dowiem.
No.
Wyłącz tą kamerę.
No dobrze, no już wyłączę.
Wyłącz to.
No.
Kurwa, serio wyłączył? <laughs> A i tutaj uciekł, też tego nie było widać.
Halo? Kuba, wszystko okej? Tak, tak, spierdoliłem od tych kurew.
<laughs> Chuj no. Ale z tym paluchem, no kurwa, geniusz.
Paweł Skurwielu, pokaż skarpetki, które dostałeś od Glovo.
Pierdolę. Pierdolę. Pierdolę.
Wiedźmin też jest niezły.
XBCQX3E5N7. Sed. Tobie tylko kasa w głowie i like ma być dziś do 2.
Nie, ja dla kasy tu jestem.
Kamil znak podkreślenia znak.
<laughs> Rel, ja też.
Paweł Skurwielu, pokaż skarpetki.
Dlaczego muzyczki nie ma?
Tak, Giorgio, Irys. Tego kurwa nie znam. Tego z mordy kojarzę, ale nie wiem, jak się nazywa. O, Fornal. Tyle. Żart dnia. Osoby, które teraz pobierają Farming Simulator 22, bo jest za darmo, a gówno wiedzą o rolnictwie, a jak były strajki, to hejtowali rolników. <laughs> Rel. Tylko dla prawdziwych pasjonatów giera powinna być.
Siemanko widzowie, dzisiaj tutorial, jak zdobyć lornetkę, taką, którą przybliżać.
<laughs>
Musicie mieć taką babkę tutaj, taką o. I musicie z nią po prostu porozmawiać. I dostajecie to. I wtedy dostajecie też jakieś do tego nowego karnetu. I możecie tam po prostu zdobywać jakieś te nagrody. I możecie tam kupić za 1400 podny karnet i będziecie mieli sklep burgerka jakiegoś tam.
No.
No, jeżeli wam się tutorial spodobał, to dajcie tego opsa i dajcie tego, i dajcie lajka, więc siemano.
Ja zdrówko.
Wjeżdżam na peron jak towar na rejon. Cioki się dzielą się kleją.
Świry.
Kleją się dupy, patrzą się typy, może się skończyć aferą. Szybko wyłapał na ryj, bomba na banie, kończymy balet. Najlepszy budzik, syreny nad ranem. Na Wisłostradę jadę Jaguarem. Na całej piździe przed fotoradarem.
Myślisz, że oni to oglądają i myślą, że to zajebiście wyszło? Że fajnie to wygląda? <laughs>
No. No kurwa, tą obrotówę, chłopie. Ja pierdolę, chłopie, nie będę na ciebie czekał. Już, no.
Ulala! <laughs> Prawdziwy świrek. Zatrzymał. Hit. Chłopak dzwoni po kebaba jako mała Gabrysia. Jest kabaret. <laughs> To dopiero odkrywają śmieszne telefony. <laughs> Młody Fornal. <laughs> Ty z twarzy trochę podobny, no. <laughs> Cygiemka. Jak 30 minut 1000 razy klikał w ekran. <laughs> Co on robi?
A jak twoje relacje z kobietami?
W porządku, teraz przez to, że ogólnie jestem typem samotnika. Miałem ostatnio przez te studia mniej czasu, no ale myślę, że nie, no nie wiem, no nic na siłę, jak to mówią.
A, to samo Fornal.
Może kiedyś się znajdzie jakaś, ale no, może się znajdzie kiedyś taka, która po prostu no, nie będzie patrzeć na po prostu, nie wiem.
Dobra, nie będziemy...
<laughs> Nie zmęczy się, pewnie coś robił przed tym, przed wywiadem, no. Nie od gadania.
Ale no, może się znajdzie kiedyś taka, która po prostu no, nie będzie patrzeć na po prostu.
Ciężkie pytanie.
Nie wiem.
Dobra, nie będziemy przedłużać. Jaki jest twój typ kobiety w takim razie? Może któraś obejrzy wywiad i się zgłosi.
50 cm, mięso mieszane.
Wysoka blondynka, tak 1,82
Los mieszany.
Modelka.
m. Siatkarka lub koszykarka.
O, czyli na sportowo, będziecie razem trenować.
<laughs>
No, też tak myślę.
A jakie są twoje plany?
Skąd to jest kurwa wywiad? Bo on był chyba w Idolu, tak? To się wysyłał ostatnio. O jest, pa.
Szanty, tak?
Ale to ma inny ten, inny outfit, więc to nie jest to.
Chantel. A, dobrze, jest taki zespół, tak? Nie, no wiem, jest, wiem, no spokojnie.
No tak, co ty nie wiesz? No oczywiście, że jest, no.
No dobrze, no to co, słuchamy. Oni się nie rozpadli?
Kto? Szanty?
Szanty?
No to znamy to. Wow, coś takiego, nie?
Pa, jaki młody jeszcze był.
Po kolejne naszej randce zaprosiła na kolację. Pomyślałem, co mi szkodzi, pręży się i mnie uwadzi. Pomyślałem kilka chwil, zaraz chyba będzie dym, bo na mnie kochała, wydała.
Ten, co? <laughs> Zgubił ten tekst? No więc IQ, Jasper czy Bagieta? Nie no, Bagieta chyba na pewno. A robił kiedyś Bagieta, to jest IQ na streamie czy nie? Tam dualizm świata. <laughs> Patrzą te mordy na tych TikTokach, <laughs> kurwa, to już wszyscy coś mają <laughs> nie tak. <laughs> No dobra, to już tyle. Idziemy na Kika.